Śniegiem sypnęło. Pierwszy dzień zimy mamy. Trawa się położyła, przejścia nie ma. Trzeba iść naokoło. Tyle roboty. A tu śnieg. Trawę jeszcze miałem siać. Inne rzeczy robić, a to o. Idę kury pootwierać. Idę zobaczyć, ile mają stopni. <laughs> Patrzcie, jak na śnieg się rzuciły. 2 stopnie. Czy 3. O, niech sobie już dziubią. W ogóle zobaczcie, jak fajnie tutaj zakryte wszystko śniegiem. Tak myślę, żeby tu jeszcze drzwi uszczelnić. Bo jednak tu są o, przyświty galante. To by wyższa temperatura była. No zobaczymy, co tam wymyślimy. O, tu jest trochę cieplej. 4 stopnie. To, o. I zobaczcie, jak te kurczoki śnieg dziubią. Idę wypuszczać resztę. Kurde, tego się obawiałem. Mam tutaj siatkę zawieszoną i się ponaciągało wszystko. Ale śnieg jest <coughs> tak ciężki, aż mi słupek wygięło. I to słupek metalowy. Zobaczcie, jak bardzo. W zeszłym roku mi siatka popękała. W tym roku siatka nie pękła, tylko ogrodzenie się wgięło. <laughs> No ale na wybiegu prawie śniegu nie ma. Mało co. Tylko wody galancie. Żarełko dla kur. Woda delikatnie przymarzła. A, tylko z wierzchu. O. I otwieramy dziewuchy. I chłopaków. Wysypała się hołota.
Kiepsko, kiepsko z tym. To się to aż tak pouginało. Może stopnieje, a jak nie, to po południu to strząsnę wszystko. Jeszcze silki. Wow. Są moje piękności. Idę sprawdzić jeszcze jaja. I lecę do domu, bo też się smarkaty zrobiłem. Oj, z samego rana już 3 jaja. Tutaj 2, tu jedno. Zabieram i lecę. Niech się kury same bawią. A tu jeszcze przepiórki. Jeszcze siedzą. A, kwestia czasu. Tutaj to jak teraz powłoka się zrobiła ze śniegu od góry, to będzie nawet cieplej. Któraś mi kura chyba kaszle. Zaraziła się ode mnie. Albo ja od niej. Psz, uciekać. I lecimy. Wychodzimy. I zrobiło się trochę biało z trząsem tego śniegu. Ogrodzenie od razu odpuszcza. A śnieg kurom nie zaszkodzi, więc niech leży. Zasypało śniegiem, więc trzeba też pamiętać o innych ptakach, wróblach, sikorkach, jemiołuszkach i tak dalej, i tak dalej. Nie mam co prawda jeszcze karmnika powieszonego, bo ten co miałem się, no, przegnił kołek, karmnik spadł, ale wieszam kulki. Te gotowe już kulki, na razie dwie. Niech już się ptaki przyzwyczajają do tego, że będą miały u mnie jedzonko. Tutaj warto pamiętać, żeby nie wieszać na tych grubych konarach, tylko gdzieś tam na tych cięższych, żeby koty czy inne drapieżniki nie miały dojścia do tych kulek i ogólnie do karmników. A ptaki sobie dadzą radę, są lekkie, zawisną, poskubią sobie. Więc warto wieszać. Pamiętajcie, żeby robić to już regularnie, jak zaczęliście, do samej wiosny. Więcej o dokarmianiu ptaków w karmnikach też postaram się Wam nagrać. Na razie tylko początek. Trzymajcie się, miłego dnia, hej.